Witam Was w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zajmiemy się modyfikacją zestawu, który budowaliśmy jakiś czas temu. 12V zestaw. Natomiast no, szczerze mówiąc chciałbym zrobić z tego taki zestaw troszkę mobilny. Dlatego przerobię tą część tutaj, gdzie mamy zamontowanego BMS-a. To, co planuję zrobić, ja to odłożę może, to odkręcić tą płytę od tej. Odkręcę oczywiście też tą szynę z połączeniami z BMS-a i będę chciał zamontować tą płytę tutaj na boku zestawu ogniw. Oczywiście pewnie trzeba będzie tutaj troszkę zmodyfikować sytuację z przewodami. Być może trzeba będzie je tutaj zdublować, ponieważ chciałbym, żeby ten zestaw mógł mi dostarczyć około 2000 W mocy, więc pewnie dodam tu jeszcze jeden przewód, żeby tutaj nam to wszystko odpowiednio działało. Jeszcze nie wiem, jak zamontuję tą płytę. Prawdopodobnie zrobię po prostu dwa otwory i zamocuję to trytytką na dwóch tych prętach gwintowanych. No zobaczymy, jak to nam będzie wychodziło, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, czy to w ogóle zda egzamin w przyszłości. Więc zaczynamy. No wychodzi na to, że jednak będę musiał ten przewód wymienić, bo jakbym nie ułożył tej płyty z boku, z tej strony czy z tej, to nie sięga mi do tej elektrody ujemnej tego tutaj pierwszego ogniwa. No, więc będę musiał troszkę tutaj pokombinować. No ale no, nic straconego, ten przewód to jest 35 m2, ja tutaj będę potrzebował minimum 50. Więc to, co zrobię, to po prostu zmienię ten przewód na przewód o przekroju 50 mm kwadratowych. No i będę musiał też tutaj się zabrać za rozkręcenie zaraz tej płyty. Jestem już po modyfikacjach całego zestawu. Jak widzicie, płyta jest odkręcona. Przymocowałem ją trytytkami do tych prętów, które tutaj przechodzą wzdłuż boku zestawu ogniw. No i szczerze mówiąc, wygląda to całkiem nieźle. Tutaj z boku na krawędzi przykręciłem tą, zaraz Wam pokażę, tą szynę z łączkami szynowymi.
Wygląda to całkiem nieźle. To, co tutaj mi czego brakuje i szczerze mówiąc, może przydałoby się, ale jest tu trochę mało miejsca na to, to jednak jeszcze jeden busbar, może trochę mniejszy niż ten dla dodatniego bieguna. No natomiast musimy sobie jakby poradzić tutaj na razie z obecną sytuacją. Przewód 50 jest już założony też, więc można powiedzieć, że BMS jest zasilony w sposób odpowiedni. I teraz zostało do zrobienia tylko połączenie z dodatnim biegunem i z ujemnym, no i oczywiście wyjście tych dwóch przewodów do odbiornika lub do ładowarki. I dzisiaj chciałbym Wam coś pokazać, a mianowicie złączki typu Anderson. A złączki, które ja naprawdę lubię z uwagi na ich budowę i łatwość obsługi. One występują w różnych, że tak powiem, konfiguracjach. To jest akurat złączka, która pozwala podłączyć obciążenia do 175 amperów. No i taka powinna być tutaj wystarczająca. Złączki te mają różne kolory także. Tutaj mamy czerwony i co ważne, one pasują między kolorami ze sobą, czyli musicie, jeżeli chcecie połączyć dwa przewody z kolejnymi dwoma przewodami, to musicie mieć złączki tego samego koloru. Złączki, które przystosowane są do odpowiedniego prądu, ponieważ zaraz gdzieś tu powinienem mieć. Momencik. Tu jest przykład takiej złączki do 50 A. Widać, jest różnica w wielkości. A więc no wiadomo, że nie dopasujemy tego w ten sposób. Co ważne, te złączki zazwyczaj jest możliwość kupienia pojedynczo i one są takie same. Zobaczcie. Tutaj z jednej strony jest oznaczenie na plus, z drugiej na minus. No i one łączy się je tą stroną, tak? Tą taką, można powiedzieć, płaską, nie tą wyobloną, tylko tą płaską. No i jak sobie zobaczycie, no to tak, to nam tu nic nie będzie pasowało, nie da się złączyć. Natomiast te złączki trzeba odwrócić, tak? I wtedy one ładnie tutaj pasują, no i następuje połączenie. Na razie one są tutaj w środku puste, nie ma nic włożonego i dlatego one jak gdyby no, na razie nie spełniają swojej roli. I to, żeby taką złączkę tak naprawdę złożyć, to potrzebujemy oczywiście przewodu.
Ja mam tutaj dwa przewody, może wezmę jakiś tylko jeden, dwa przewody. I na ten przewód musimy założyć taki oto patent, taką końcówkę. Ona ma specjalny kształt. No i musimy ją tutaj założyć na końcówkę naszego przewodu. Ja spróbuję to zrobić tak. O. Oczywiście wielkości tych końcówek są dostosowane do złączek. W zależności od złączki możecie mieć różne typy tych końcówek, które będą pasować na przewody o różnej grubości. To musicie już sprawdzić na stronie, tam gdzie kupujecie, do jakich przewodów przystosowane są odpowiednie złączki. No i następną rzeczą, którą robimy, to musimy zagnieść takie złączki. Możemy to zrobić przy pomocy kombinerek, ale oczywiście lepiej tutaj sprawdzi się na pewno zaciskarka taka hydrauliczna, która rzeczywiście mocno nam ściśnie taką końcówkę. I zaraz Wam pokażę. Ja tutaj mam już taki zagnieciony, znaczy przewód z zagniecioną końcówką, zarówno dodatni, jak i ujemny. Ten ujemny to jest króciutki tak naprawdę, bo nie będzie potrzebny taki długi, więc jest krótki. Z drugiej strony na razie końcówek nie ma. No ale co zrobić teraz z tymi końcówkami i z tą złączką? To, co musicie pamiętać, to po pierwsze oznaczenie na złączce minusa i plusa, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, pamiętajmy, że jak wkładamy nasze zagniecione złączki, to wkładamy je tak, że ta końcówka jest wygięta jak gdyby na dół. Na dole jest taki tutaj taka wypustka, ona jest, ta złączka wygięta na dół i w takiej pozycji będziemy wkładać do naszej złączki tą końcówkę. Końcówki wkładamy od tej strony wyoblonej, tak? Czyli jak położymy sobie tą końcówkę na tej płaskiej części, no to jest ta pozycja, w której możemy rozpocząć montowanie naszej zagniecionej części tutaj końcówki. Minus mamy po lewej stronie, więc wkładamy sobie tą końcówkę i to, co musimy zrobić, to włożyć, aż nam tutaj strzeli taka zapadka. No i widzimy, już nam tutaj ta złączka mocno się trzyma i nie da się tego przewodu wyjąć. Pamiętajcie, że musicie sprawdzić wcześniej biegun. Ja wezmę teraz drugi przewód. Zrobię tak samo, czyli w dół skierowane to wygięcie. Wkładam.
Jest kliknięcie, możemy sobie tutaj sprawdzić. One rzeczywiście dobrze tutaj są zamontowane. Nie da się tego wyciągnąć. No i to jest jedna złączka, która jest gotowa już tak naprawdę do zamontowania. Z drugiej strony trzeba zamontować oczywiście jakąś inną końcówkę. Ja tutaj końcówkę oczkową zagniotę. No i przygotuję w międzyczasie też drugą wtyczkę, która się będzie łączyć z tą. A do czego? No to zobaczycie już za chwilę. Końcówki typu Anderson są już przygotowane. Są już podłączone też tutaj a z drugiej strony do samego zestawu ogniw, oczywiście minus do szyny ujemnej i do skrajnego dodatniego bieguna przewód dodatni. Mam też drugą złączkę, też już zakończoną oczkowymi końcówkami. One są w folii, ale to dlatego, że ja tutaj Wam zaraz podłączę jeszcze jedną końcówkę do drugiej. Nie chcę, żeby jakieś zwarcie tutaj było, więc dlatego włożyłem je na chwilę do torebek foliowych. No i teraz Wam pokażę, jak wygląda takie połączenie. Musimy mieć oczywiście plus połączony z plusem, minus z minusem. No i to, co wystarczy zrobić, to po prostu wcisnąć. Aż nam kliknie, połączenie jest już gotowe. To, co jeszcze można zrobić, to są takie uchwyty, które możemy tutaj zamontować, które służą do wyciągania jednej wtyczki z drugiej. Oczywiście za kable tutaj nie ciągniemy, tylko za wtyczki. Są one tutaj tak wyprofilowane, że jest w miarę mocny chwyt. Natomiast takimi uchwytami, które tu się montuje, na pewno łatwiej te wtyczki rozłączyć. Ja spróbuję je tutaj teraz bez tych uchwytów rozłączyć. Wymaga to troszkę siły. O! Zrobione. Natomiast no, tak to musi być, ponieważ to połączenie nie może nam się, że tak powiem, rozłączać samoistnie. Więc tyle, jeżeli chodzi o końcówki i konektory Andersona. Tak jak powiedziałem, będą one użyte do podłączenia czegoś, o czym Wam powiem tak naprawdę w następnym odcinku. A w następnym odcinku powiemy sobie o przetwornicy 12V, ale która może dostarczyć nam aż 3000 W ciągłej mocy. Już teraz zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia. Cześć!